Kolejna obrona. Dzisiaj popracujemy nad unikami. Zdecydowanie częściej uczy się uników na zewnątrz. Ja chciałbym dzisiaj zademonstrować unik do wewnątrz. Jest to technika dosyć niekonwencjonalna, zaskakująca i na pewno przyda się w Waszym repertuarze ciosów. Technika, którą dzisiaj zaprezentuję, jest to unik do wewnątrz. Jest to technika, która na pewno jest zaskakująca. Pozycja bokserska, jesteśmy poza dystansem. Przyjąłbym lewy prosty na głowę, wykonuję unik do wewnątrz, czyli przenoszę ciężar ciała na przednią nogę, skręcam prawy bark w przód. Tak, jest to technika, która jest dosyć ryzykowna, bo w tym momencie mogę się nadziać na tylną rękę, dlatego to muszę zrobić bardzo szybko i w tempie, i zaskakuję i uderzam w splot słoneczny. Pozycja bokserska, unik, głowa patrzy na przeciwnika i zadaje cios na dół. Jeszcze raz, unik w tempie, pozycja bokserska, przenoszę ciężar ciała na przednią nogę. Podczas zadawania ciosu wracam do pozycji. Jest to technika zaskakująca, ponieważ zdecydowanie częściej wykonuję unik na zewnątrz. Jest to technika tak zwana bezpieczna, ponieważ jestem zasłonięty od ręki tylnej. Gdy wykonuję tą technikę do wewnątrz, ryzykuję, ale mam odsłoniętą całą powierzchnię ciała. Oczywiście, jeśli chodzi o unik do wewnątrz, możemy wprowadzać kombinacje ciosów, możemy zaczynać od góry, od dołu. Polecam w tej technice zacząć od dołu. Jeśli chodzi o ułożenie ciała, zacząć od ciosu na dół, ponieważ wtedy mam całą powierzchnię odsłoniętą. Bardzo ciężko jest to obronić, tak? Mogę zadać i otworzyć sobie drogę do innych ciosów. Również w tej technice bardzo ważna jest płynność i tempo akcji. Jeżeli zrobię tą akcję zbyt wolno i zatrzymam się, no to wtedy ryzykuję cios kontrujący z tylnej ręki. Ta akcja musi być wykonana bardzo płynnie i wykonana w bardzo szybkim tempie. Wtedy gwarantuje nam zaskoczenie przeciwnika oraz trafienie przeciwnika w splot słoneczny.